Dzień dobry, już prawie piętnaście minut po godzinie ósmej. Przed mikrofonem Agata Zalewska. Dziś moim gościem jest dziekan Wydziału Matematyki i Informatyki Technicznej Politechniki Lubelskiej, profesor Kamil Jonak. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Na jakim teraz etapie jest polska ochrona zdrowia, <laughs> jeżeli chodzi o wdrażanie sztucznej inteligencji? Czy my gonimy za Europą Zachodnią, czy jesteśmy tak mniej więcej na równi?
Myślę, że to jest kwestia ośrodków tak naprawdę. Tak jak cała medycyna, ona nie jest liniowa. Mamy lepsze ośrodki w różnych miastach, które są bardziej do przodu w pewnych zastosowaniach, czy to nowych leków, czy to nowych metod diagnostycznych.
A nie można tego w jakiś sposób zsumować?
Sumować. No trudno byłoby mi to powiedzieć, czy możemy sumować. To jest tak. Europa goni Amerykę, a my częściowo na pewno gonimy Europę, bo nie mamy takich nakładów na ochronę zdrowia, czy na badania i rozwój, jakie są w krajach zachodnich tak naprawdę.
To jest kwestia pieniędzy, pan myśli? Czy to jest kwestia tego, że nie mamy takich naukowców, którzy... którzy...
Naukowców mamy, mamy.
Mhm.
Generalnie myślę, że większość osób korzysta z różnych rodzajów czatów, dużych modeli językowych i w wielu zespołach wiodącymi osobami są polscy naukowcy. Tylko główny problem, że za granicą, bo tam są środki na to, żeby inwestować w tego typu rozwiązania, więc raczej wydaje mi się, że to jest bardziej problem jednak naszych środków niż naszego potencjału intelektualnego.
Mm.
Jako polscy naukowcy mamy dość duże osiągnięcia i w skali międzynarodowej, i w skali krajowej, także tutaj myślę, że jest okej.
Czyli nasi naukowcy wyjeżdżają za granicę, żeby tam właśnie wspomagać A I w medycynie i tam działają. I potem my w jakiś sposób możemy zaczerpnąć od nich.
Tak, to nie tylko A I w medycynie, bo można powiedzieć, że A I w medycynie czerpie po prostu z nauki, jaką jest informatyka.
<laughs> Błędne koło trochę.
I ta nauka jest rozwijana przez wiele zespołów, w tym przez zespołów polskich, ale liczne osoby, które budują teraz nowe rozwiązania, pracują na zachodzie, można by tak kolokwialnie powiedzieć. Zresztą to widać też po wynikach grantów europejskich, które są przyznawane we wszystkich dyscyplinach i dziedzinach, nie tylko w informatyce. Dostaje przykładowo sześciu Polaków w kraju i sześciu Polaków za granicą, więc można powiedzieć, że mamy dwunastu, no tylko że nie, nie zlokalizowanych u nas.
Hmm.
No i myślę, że to jest jeden z głównych problemów tak naprawdę rozwoju sztucznej inteligencji, czy to w medycynie, czy ogólnie szeroko pojętej, to są te nakłady na badania plus rozwój, czy badania podstawowe w naszym kraju.
A jeżeli chodzi o obszary, gdzie jest wykorzystywana w tym momencie sztuczna inteligencja? Oczywiście mówię tutaj o obszarach w medycynie, no jasne.
W medycynie. E, tak, do rozpoznawania obrazów przede wszystkim, czyli do diagnostyki. Ona może przyspieszyć diagnostykę, wesprzeć lekarza w przeglądaniu dużej ilości danych, analizowaniu dużej ilości danych, przy projektowaniu leków nowych również używana sztuczna inteligencja w badaniach czy próbach klinicznych, można by powiedzieć, przez niektóre zespoły. No, sztuczna inteligencja jest takim narzędziem, które pozwala nam wyszukiwać anomalie w dużych zbiorach danych. Tak? Medycyna jest w stanie przebadać człowieka na tyle sposobów, że każdy człowiek jest takim dużym zbiorem danych.
Jeżeli jeszcze ma się tych ludzi odpowiednio dużo, to ten zbiór danych sumarycznie jest bardzo duży, dzięki czemu no, algorytmy uczenia maszynowego pozwalają nam na szybsze wykrywanie anomalii w tak dużej grupie, badanie trendów, próbę przewidywania pewnych rzeczy, więc to myślę, że to, to jest taki jeden z głównych kierunków rozwoju. Diagnostyka przede wszystkim w tym momencie.
Diagnostyka. A my możemy jako pacjenci to już w jakiś sposób odczuć, bo mówi się, że sztuczna inteligencja ma pomóc na przykład w dostępności lekarzy do pacjenta. To także, krótko mówiąc, ma skrócić kolejki na przykład.
No zależy...
No i zredukować koszty też.
Zredukować koszty, tak, to na pewno. To znaczy, żeby można było mówić o likwidacji kolejek i redukcji kosztów, to musimy mieć rozwiązanie globalne i takie rozwiązania są w tej chwili opracowywane. Platforma Usług Inteligentnych to jest projekt, który w tej chwili Ministerstwo Zdrowia ma wdrożyć w ramach K P O.
W przyszłym roku.
W przyszłym roku ma powstać taka platforma, która pod radiologię, czyli właśnie zdjęcia różne obrazowe, czy to R T G, czy z rezonansu magnetycznego, zdjęcie ma trafiać na serwer do Warszawy. Tam sztuczna inteligencja będzie opisywać to zdjęcie i odsyłać. No i to już jest kwestia tego, na ile lekarz będzie miał potrzebę się w tym wesprzeć lub też nie. Są szpitale, gdzie radiologów nie ma na dyżurze, więc jest to jakieś rozwiązanie, tylko problem jest oczywiście legislacyjny na koniec, kto ponosi odpowiedzialność za ten opis. No bo algorytm nie może ponieść odpowiedzialności za opis, twórca algorytmu również, więc lekarz tak naprawdę bierze za siebie, na siebie pewną odpowiedzialność w tej kwestii.
Mhm. Aktualnie zastosowanie sztucznej inteligencji w medycynie stawia przed Polską właśnie ochroną zdrowia więcej wyzwań czy takich możliwości, można powiedzieć?
I wyzwań i możliwości generalnie, bo żebyśmy mieli możliwości, musimy najpierw pokonać wyzwania, które mamy.
Mm. A wyzwania to jakie? No bo jak tutaj pan...
Zapaść technologiczna, można było inaczej, może nie zapaść, ale opóźnienie technologiczne to jest...
Dług informatyczny, jak to jest też ładnie nazywane <laughs> w polskich szpitalach, tak, tak, tak.
Albo dług, tak, dług technologiczno-informatyczny, to mi się bardzo podoba ta nazwa, tak. Mamy duży dług, tak to nazwijmy ładnie, kolokwialnie, no i musimy najpierw ten dług pokonać, żeby dało się faktycznie tą sztuczną inteligencję używać.
To jest główne wyzwanie.
Tak, oprócz tego oczywiście przeszkolona kadra yy, i to od strony I T w szpitalach i od strony lekarzy, którzy też muszą jakby rozumieć, wiedzieć, czego używają, w jakiej formie. Oczywiście oni nie muszą znać tego, co jest w tym czarnym pudełku zwanym sztuczną inteligencją, bo to nie jest im potrzebne, no ale muszą w pewien sposób jednak dostosować swoją pracę do, do używania takich podpowiadaczy, tylko że te, ci podpowiadacze muszą być sprawdzeni, bo sztuczna inteligencja będzie działać na tyle dobrze, na ile dokładne są dane, które ma. Więc tak naprawdę dla nas najważniejsze jest to, żeby dane, którymi my jakby można powiedzieć karmimy ten algorytm, były jak najlepszej jakości, ale przede wszystkim, żeby były prawidłowo opisane, dlatego że jeżeli dane wchodzące do uczenia, na przykład są algorytmy, które potrafią przewidzieć opracowane na Stanford raka piersi u kobiet dużo wcześniej, z kilkuletnim wyprzedzeniem na podstawie zdjęcia z mammografii. No te, te, żeby coś takiego osiągnąć, trzeba mieć naprawdę miliony, jak nie miliardy zdjęć prawidłowo opisanych, bo jeżeli będą nieprawidłowo opisane, to wtedy sieć po prostu wskaże nieprawidłowo. No to, to jest czyste uczenie.
To dobrze, będziemy jeszcze o jednym, jednej ważnej kwestii rozmawiać w kolejnej części rozmowie, rozmowy, ponieważ ostatnio w mediach pojawiła się bardzo głośna sprawa. Przez trzy miesiące lekarze, polscy lekarze właśnie wykonywali kolanoskopię przy użyciu sztucznej inteligencji i to też pokazało pewne wyzwania, przed którymi są postawieni nasi polscy lekarze. Moim gościem jest dziekan Wydziału Matematyki i Informatyki Technicznej Politechniki Lubelskiej, profesor Kamil Jonak. No właśnie, ten, ten problem, o którym wspomniałam, czyli przez trzy miesiące polscy lekarze wykonywali kolanoskopię, lekarze z Tychów między innymi, przy użyciu sztucznej inteligencji. I po tych trzech miesiącach okazało się, że, że umiejętności lekarzy spadły, jeżeli chodzi o wykrywanie gruczolaków. Czy to nie jest to takie zagrożenie?
Czy to trudno powiedzieć, czy to, czy to była przyczyna? Być może, że tak.
No, sami lekarze wskazali, tak.
Jeżeli lekarze tak wskazują, to być może. No, trzeba pamiętać o tym, że lekarz jest praktykiem, więc w momencie, kiedy nie ma kontaktu z pacjentem, bądź zrzuca pewną decyzyjność na, na, czy to na osoby trzecie, czy na algorytm, no to wtedy na pewno no, można powiedzieć, że zatraca pewien taki zmysł, który posiada. Na przykład profesor Rejdak, okulista z Lublina, no on wykonał ponad czterdzieści tysięcy zabiegów. No więc on jest cały czas tak naprawdę w takim, można powiedzieć, w ogniu. Więc jeżeli ma wykonać czterdzieści tysięcy pierwszy zabieg, to on już po prostu wie dokładnie, co ma zrobić. Każdy gest jest wystudiowany, więc no gdyby, podejrzewam, co drugi zabieg robił za niego robot, no to pewnie jego, jego tak, jego intensywność, jego umiejętności też by w jakiś sposób mogły na tym ucierpieć.
Inaczej by to wyglądało. No właśnie, czy to jest dobrze, czy źle? Znaczy ja tutaj mówię o tym, że tak, rzeczywiście lekarze powinni zostać przeszkoleni, jeżeli chodzi o użycie tego, tej sztucznej inteligencji podczas zabiegów operacji, ale nie tylko technicznie, tylko właśnie mentalnie, prawda?
Mhm.
Przygotowani do tego.
No też tak, żeby podejmować decyzje przede wszystkim w oparciu o swoją wiedzę, a nie w oparciu o to, co zasugeruje tylko i wyłącznie algorytm, bo algorytm jest tylko i wyłącznie podpowiadaczem, a nie jest czymś, co ma podejmować tak, tak naprawdę decyzję.
Bo to chyba nie powinno tak. Mhm.
To znaczy to jest, to jest case, który był ćwiczony w sądownictwie w Wielkiej Brytanii.
Ostateczną diagnozę powinien zawsze jednak podejmować lekarz.
Sztuczna inteligencja przeanalizowała jakąś liczbę akt i wydała jakąś liczbę wyroków. I sędziowie, to oczywiście wszystko w warunkach testowych było wykonywane, sędziowie byli posadzeni do weryfikacji tych wyroków i siedemdziesiąt procent wyroków została podtrzymana, tych, których wystawiła sztuczna inteligencja. Po czym jak siadła komisja oceniająca, to okazało się, że z tych siedemdziesięciu procent połowa nie nadaje się. I teraz pytanie jest takie, <clears throat> czy sędziowie, którzy jakby mieli współpracować z tym, po prostu zawierzyli temu algorytmowi i doszli do wniosku, że okej, no to jakoś tam wygląda. Czy też było postawione na koniec pytanie, czy to jest tak, że po prostu człowiek boi się w pewien sposób kontestować to, co mu podpowie komputer.
To też ciekawe. Myślę, że jedno i drugie trochę rozleniwia z jednej strony, a z drugiej strony faktycznie może komputer wie lepiej po prostu.
Tak, tak, tak. Właśnie, więc w pewien sposób brak wiary we własne umiejętności być może wychodzi, zwłaszcza jeżeli decyzja musi być podejmowana pod presją czasu.
A szczególnie u młodych lekarzy, bo jeżeli chodzi o tych doświadczonych, no to pewnie im łatwiej jest w jakiś sposób podważyć opinię.
Również. Tak, tak. Tak, więc tak, więc tak jak pani powiedziała, no musimy uczyć się współpracować, sztuczna inteligencja, w ogóle technologia, a lekarze, inżynierowie, a lekarze, tak naprawdę, bo to jest to, co jest najbardziej cenne. Musimy mieć ze sobą rozmawiać, te dwa światy.
Mhm. W ramach Lubelskiej Unii Cyfrowej cały zespół badaczy właśnie w tym z Politechniki Lubelskiej opracowuje kolejne zastosowania sztucznej inteligencji w medycynie. Nad czym teraz pracujecie? Bo wcześniej to była okulistyka.
My mamy... Mhm.
Chciałam jeszcze, żeby, żeby to wybrzmiało.
Tak, tak. Okulistyka jest dalej jednym z głównych elementów Lubelskiej Unii Cyfrowej. Tutaj Uniwersytet Medyczny w Lublinie oraz Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie razem z Politechniką Lubelską pozyskały taki projekt przy wsparciu Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, którego celem jest opracowanie kilku cyfrowych produktów, tak można by to określić, które później mogą w polskim systemie ochrony zdrowia zostać zaimplementowane. Między innymi są to algorytmy, które mają rozpoznać wadę refrakcji u dzieci, jak już wyćwiczymy te algorytmy, czy algorytmy, które mają w chorobie rzadkiej retinitis pigmentosa spróbować na podstawie progresji choroby ocenić, jaka to jest mutacja genetyczna, co jest bardzo trudne, bo badamy pacjenta na początku w tej grupie, którą testujemy i mamy ten wynik mutacji, ale to jest dwieście osób, gdybyśmy chcieli zbadać dwieście pierwszą, nie mając tego wyniku badania genetycznego, chcielibyśmy, żeby sztuczna sieć była w stanie na podstawie kilku miesięcy albo kilku lat obserwacji rozpoznać tą, tą mutację.
Czyli to cały czas jest diagnoza.
Tak, cały czas jest diagnoza tak naprawdę. Nie, nie robimy niczego, co mogłoby być, nie wiem, implementowane do robotów, choćby y, chirurgicznych, ale to jest przede wszystkim z tego powodu, że roboty chirurgiczne te przetestowane i certyfikowane, bo to są jak Da Vinci, to są struktury zamknięte.
Jak Da Vinci na przykład.
My jako badacze nie mamy dostępu do kodu źródłowego Da Vinci, czy nawet nie możemy go oczujnikować, więc to jest dość, że tak powiem, trudne. Dlatego, a dlaczego tak jest?
A kto za to odpowiada właśnie?
No, certyfikacja to jest architektura zamknięta, więc jeżeli chcieliby coś do, dodawać producenci, no to musieliby kolejną certyfikację przejść.
A, czyli to już nad tym czuwa konkretna firma, która, która produkuje.
A to są konkretna firma, konkretne przepisy.
Mm.
Więc to jest bardzo duży koszt, żeby takiego robota rozbudowywać. Oczywiście firma pracuje na pewno nad tym.
Ale możecie stworzyć nowego.
Tak, możemy stworzyć nowego, to prawda.
<laughs>
Tylko nie wiem, czy jest sens wyważać drzwi, które są otwarte akurat.
Więc dla nas bardziej jest,
A dlaczego pan tak mówi?
bo są inne problemy w kwestii robotyki. To są problemy choćby zachowania człowiek-robot, żeby wiedział człowiek, jak się poruszać w towarzystwie robota, który jest na przykład na sali operacyjnej, czy na, w ogóle na hali produkcyjnej. Żeby ten robot nie musiał stać za, nie wiem, tak jak na sali produkcyjnej, za bramkami, żeby człowiek miał świadomość pewnego. To jest taka interakcja człowiek-robot, która jest badana też na całym świecie. Oprócz tego bardzo ważny jest internet rzeczy robotycznych, czyli zabezpieczenie robotów przed atakami hakerskimi, czy to robotów przemysłowych, czy robotów medycznych. Tutaj też również bardzo mocno nad tym pracujemy. W momencie, jak wejdzie technologia kwantowa, no to większość zabezpieczeń będzie, no można powiedzieć, passé, albo nie będzie w ogóle działała.
Czyli mówi pan po prostu, że ten obszar diagnostyki jest bezpieczniejszy, jak na razie.
Jak na razie, tak, bo tak naprawdę już podejście do pacjenta, choćby to, żeby robot, nie wiem, skórę zszył, no to to już jest dużo trudniejsze do opracowania i to jest ingerencja już w obszary, w powłoki ciała pacjenta, więc to jest, no, no, można powiedzieć, jeden albo dwa poziomy wyżej niż ocena zdjęcia przez algorytm sztucznej inteligencji tak naprawdę.
Mhm. A czy, nad czym teraz pracujecie?
No w tej chwili pracujemy nad, głównie nad algorytmami diagnostycznymi, czy to do rozpoznawania obrazów, czy właśnie do analizy bioinformatycznych danych. No i staramy się w dalszej perspektywie,
I tutaj chodzi o na przykład tomografię i rezonans, tak? Takich obrazów radiologicznych?
tu chodzi, taki, takich też, tak, takich też, nad takimi również pracujemy. W tej chwili chcemy również stworzyć taką platformę do szybszego badania dzieci w kwestii psychiatrycznych, ponieważ no, mamy tutaj też duży dług, można by powiedzieć, nawet ilości lekarzy, specjalistów do psychiatrii dzieci i młodzieży. Rozmawiamy z ministerstwem na temat takiego projektu, który moglibyśmy uruchomić w szkołach, gdzie testy psychologiczne byłyby na tabletach, dzieci mogłyby pod opieką pielęgniarki szkolnej czy psychologa szkolnego te testy wykonywać. I, i przy, moglibyśmy w ten sposób dużą liczbę dzieci przebadać w krótkim czasie. Wtedy e, zbieramy takie dane na serwer. Oczywiście one są albo zaszyfrowane, albo zanonimizowane w zależności.
A ten algorytm za co by odpowiadał? Za...
Algorytm by się uczył. Najpierw trzeba go nauczyć. On nie może od razu odpowiadać, bo algorytm jest dopiero, kiedy przeprowadzimy pewną liczbę kohortę badań, tak?
No, no właśnie.
Więc on docelowo mógłby takie testy oceniać. Ale najpierw muszą ocenić te testy psychologowie. To jest tak zwane uczenie pod nadzorem.
Mhm.
Więc jeżeli psychologowie oceniliby, dajmy na to
Czyli algorytm by wskazał, które dziecko ma po prostu problemy rodzaju psychiczne, tak, czy tam psychologiczne.
jakiegoś rodzaju, albo bo mógłby wskazać bardziej, że z tym dzieckiem psycholog powinien popracować w dalszej perspektywie, ale znowu to jest kwestia też urządzeń peryferyjnych, czyli tych tabletów, komputerów w szkołach czy w innych ośrodkach, które by te dane zbierały.
Tak. Jeżeli chodzi o czytanie obrazów, na przykład radiologicznych, pojawia się też inna kwestia, jeżeli chodzi o dane wrażliwe, czyli etyki i prawa.
Tak, tak, tak.
Jak to rozwiązać?
Dużo danych jest anonimizowanych. My, po, my również mamy taki projekt Regionalne Centrum Medycyny Cyfrowej, którego ja jestem kierownikiem.
Mhm.
Jest to jednostka powołana w ramach Uniwersytetu Medycznego w Lublinie.
I tam zbieramy dane, docelowo mamy zacząć zbierać dane, bo jeszcze tego nie zaczęliśmy robić. Na razie rozbudowujemy całą infrastrukturę, cały system informatyczny właśnie pod tym kątem, żeby był bezpieczny, bo to najwięcej czasu zajmuje, oraz dokumentacji, żeby pacjent mógł świadomą zgodę na, na udostępnienie swoich danych dać nam, a później ją wycofać, więc to jest też pewna trudność ze strony systemu informatycznego, bo gdybyśmy chcieli pobierać dane anonimowe, tak jak powinniśmy to w wielu miejscach robić, czyli nie ma tam PESEL-u, imienia, nazwiska, jest tylko i wyłącznie dana kliniczna, czyli na przykład wyniki z morfologii i na tej podstawie chcemy, jest rozpoznanie i na tej podstawie uczymy sztuczną sieć, ale gdybyśmy chcieli, żeby pacjent wycofał tą świadomą zgodę, no to wtedy z takiego anonimowego stawu trudno byłoby to wyłapać, więc to jest jeden z, trud- z trudniejszych rzeczy, czyli szyfrowanie tej tożsamości tak naprawdę, żeby ona w żadnym miejscu nigdy nie wypłynęła yy, i żeby nawet badacze nie mieli świadomości, czyje dane analizują, bo nie jest im to do niczego potrzebne tak naprawdę, to jest kwestia.
Mhm. Pan wspomniał, że to zostało w ten sposób rozwiązane na Zachodzie, że ludzie mają aplikacje w telefonach, gdzie właśnie wyrażają zgodę na to, żeby ich dane, te dane wrażliwe dotyczące badań, wyników badań były upu- tak, upublicznione.
Tak. Były udostępniane. Tak, każdy ma, nie, nie, udostępniane, absolutnie one nie są upubliczniane i one też y, trafiają w formie anonimowej.
Znaczy upubliczniane, udostępniane. <laughs> Tak, tak, nie upubliczniane.
To jest bardziej pytanie po prostu, że firma chce kupić dany wolumen danych, firma na przykład farmaceutyczna chce kupić dwadzieścia tysięcy danych pacjentów, powiedzmy brunetów chorujących na taką i taką chorobę w takim, w takim przedziale wiekowym. No i jeżeli łapiemy się w ten przedział wiekowy, no to dostajemy taką informację, czy chcesz udostępnić za nim dwadzieścia dolarów swoje wyniki badań do pracy nad takim takim lekiem. Oczywiście te dane trafiają anonimowo. No i wtedy pacjent chce lub nie chce tak naprawdę. U nas jeszcze to nie jest tak, tak rozbudowane, no ale tak naprawdę y, próby kliniczne na tym się opierają, czy tak jakby wprowadzane szczepionki na COVID, czy każde inne leki przechodzą przez kilka etapów prób, od komórek przez zwierzęta, skończywszy na, na, na ludziach. Ta faza badania na ludziach trwa zawsze najdłużej, jest najbardziej taka rozbudowana, no bo
No właśnie, ile to trwa, sporządzenie takiego algorytmu?
algorytmu, algorytm, teraz mówiłem o leku, sam algorytm, nie do końca mamy takie regulacje, które by to opisywały.
Mhm.
W Stanach algorytmy są bardziej przeregulowane, w Europie nie.
Mhm.
Więc w tej kwestii myślę, że to jest kwestia ilości danych, tak? Bo jeżeli mamy te dane, no to to jest kilka miesięcy, żeby taki algorytm wyszkolić. Pewnie, żeby go wdrożyć, tak jak pani mówiła, do całego systemu, no to wtedy certyfikacja może zajmować od kilku miesięcy do kilku lat, bo to jest kwestia odpowiedzialności, jaką ten algorytm się, znaczy ma ponosić.
Mhm. Jest jakaś najmniejsza liczba osób, która może wziąć udział właśnie w tych badaniach?
Im więcej, tym lepiej.
Im więcej, tym lepiej.
Tak.
Mhm. Ale nie ma jakiejś minimalnej liczby osób, żeby można było jakiś realny...
No to zależy, co chcemy osiągnąć tak naprawdę. To jest... Nie da się jakby tak po prostu określić.
Na przykład jeżeli chodzi o okulistykę, to ile tam osób by wzięło?
No powiedzmy kilkaset, kilka tysięcy, to jest taka skala, od której zaczynamy tak naprawdę pracę.
Mm. Mm.
No możemy pracować na mniejszych zbiorach, ale im mniejszy zbiór, tym mniejsza dokładność i te dane, ten algorytm jest bardziej spekulacyjny tak naprawdę.
No właśnie.
E, algorytmy, które są na przykład na Facebooku, uczą się na miliardach operacji. Musimy o tym pamiętać. Czy w ogóle w, w przesyłach danych, algorytmy, które pracują w bankach, które analizują przepływy finansowe, szukają fraudów gotówkowych, one się uczą na miliardach dziennie. Więc jeżeli my mamy dziesiątki tysięcy, no to to jest tak naprawdę w porównaniu tamtych algorytmów mało. A dziesiątki tysięcy w medycynie to i tak jest dużo.
Mhm. Tak jak już wspomnieliśmy w poprzedniej części rozmowy, rozmowy, że w przyszłym roku Centrum Zdrowia planuje wdrożyć tę platformę usług inteligentnych do polskich szpitali, żeby to wszędzie właśnie funkcjonowało.
Mhm. Tak.
Czy jesteśmy na to gotowi właśnie pod tym względem finansowym, żeby to zastosować? Bo pan też gdzieś wspominał, że rzeczywiście te szpitale wojewódzkie, no to one jeszcze dają radę, jeżeli chodzi o, o, o te rzeczy.
Mhm. Tak.
A, ale powiatowe tutaj już jest dług informatyczny, tak?
Powiatowe myślę, że mają dłuższy, większy ten dług technologiczny. E, to znaczy platforma jest na tyle prosto skonstruowana, że myślę, że szpitale sobie z tym dadzą radę, aczkolwiek też nie chcę się wypowiadać w stu procentach, bo jeszcze tej platformy nie ma.
Mm.
Więc jak ona będzie, jak już będzie,
A jest to realne, że będzie faktycznie w przyszłym roku? Mm.
zobaczymy. Centrum Zdrowia nad tym pracuje. No, ciężko mi jest powiedzieć tak naprawdę.
No.
Nie chcę, nie chcę tutaj wybiegać w przyszłość. Być może uda się to już w przyszłym, w przyszłym roku zamknąć ten temat, a być może będzie to trochę dłuższe wdrażanie. Ciężko mi powiedzieć, dlatego że platformę P jeden, czyli tą standardową platformę, która jest jakby, o którą się opiera cała informatyka w kraju, no rozbudowujemy i budujemy i przebudowujemy już dobre paręnaście lat tak naprawdę i są funkcjonalności, tak jak przesyłanie zdjęć DICOM właśnie, czy to z rezonansu, czy z tomografu, czy z R T G, których dalej nie ma i cały czas o nich mówimy, więc jest to takie Yeti, którego nikt nie widział, ale którym w końcu ma być. Więc no nie chcę się wypowiadać, na ile będzie skuteczna platforma P U I, na ile to będzie działało i czy to będzie już wdrożone w przyszłym roku, czy w kolejnym. Trudno mi powiedzieć, no jest taki plan na pewno.
Mhm. Mówił pan, że gonimy w jakiś sposób, że Europa cała goni za Ameryką. To tam gdzie jest zastosowanie sztucznej inteligencji w medycynie?
No, Ameryka to jest trochę, trochę inny obszar niż Europa tak naprawdę.
Jak to wygląda u nich?
My mamy różne kraje, mamy różne legislacje, różne przepisy. W Ameryce są prywatne, mogą być prywatne szpitale przykładowo, które mają tysiąc jednostek pod sobą. No to jeżeli wyobrazi sobie pani tysiąc szpitali, które należą do jednego właściciela i on w...
Bo tam jest wszystko sprywatyzowane po prostu, no, no, ale większość, no.
Może nie wszystko, ale tu bardziej chodzi o to, że są jednolite systemy informatyczne przeważnie. No więc to jest dużo, dużo prościej, odpada nam wiele problemów. W Polsce każdy szpital, mamy kilku dostawców, możemy tak powiedzieć, szpitalnych systemów informatycznych.
Mm.
Żeby wyciągać duże wolumeny danych z takich szpitali, najpierw trzeba przejść przez pierwszą barierę, która się nazywa A P I, czyli żebyśmy byli w stanie interfejsem pobierać dane z takiego szpitala, to ten, ten szpital musi w ogóle mieć taką wtyczkę wystawioną dla nas tak naprawdę. Oczywiście opisaną tak, żebyśmy my mogli się w nią w ogóle wpiąć. I teraz jeżeli producentów Systemów informatycznych powiedzmy siedemdziesiąt procent szpitali obstawione jest przez kilku takich największych graczy. No jest też trzydzieści procent, które mają różnych takich, o których ja nawet nie słyszałem. Czasami się dowiaduję, że ktoś zrobił system dla szpitala po prostu. No, oczywiście on spełnia wszystkie wymogi, ale jest i kolejnym, kolejną cegiełką, więc nie ma takiego normatyzacji, więc żebyśmy mieli duże zbiory danych, musielibyśmy mieć najpierw regionalne platformy, o których my też rozmawiamy z ministerstwem, żeby była taka platforma, na przykład Lubelska Karta Pacjenta. To jest z panem <clears throat> marszałkiem Stawiarskim rozmawiamy o takiej inicjatywie i z ministerstwem, czy że taką platformą do przesyłania danych pomiędzy największymi szpitalami w naszym województwie tak naprawdę.
A czym byłaby ta lubelska karta pacjenta?
Właśnie przede wszystkim zdjęć D I COM do udostępniania sobie tych, tych danych, żeby lekarze mieli podgląd, jeżeli pacjent mieszkający w Kraśniku trafi do szpitala w Puławach, leczył się całe życie.
I żeby wszystko było wiadomo już od razu.
Żeby lekarz mógł mieć wgląd w historię pacjenta, w dane obrazowe i tak dalej, żeby pacjent nie musiał wozić ze sobą tych płyt, tak naprawdę opisów, całej wielkiej księgi, teczki i tak dalej, bo większość tych rzeczy powinna być w tak zwanej platformie P jeden dostępna, ale nie jest na dzień dzisiejszy, być może kiedyś będzie.
Mm.
No ale żeby troszkę tą P jeden może odciążyć, myślimy nad taką możliwością wymiany informacji. Poza tym są takie możliwości jak e-konsylium, które opracowaliśmy jeszcze we Wrocławiu razem z profesorem Pławiakiem, dziekanem Wydziału Informatyki z Krakowa oraz dyrektorem Tomkiem Jeruzalskim z Centrum E-Zdrowia już dwa lata temu. Platforma e-konsylium, która pozwalała lekarzom różnych specjalizacji oceniać danego pacjenta, jeżeli choroba była wielonarządowa. Takie coś też można byłoby zaimplementować do, do, do takiej platformy, gdzie na przykład jeżeli nie ma diabetologii w Puławach, to diabetologia w Lublinie mogłaby takiego pacjenta zdiagnozować, opisać i wysłać, szpital mógłby się wzajemnie rozliczyć. Tu chodzi o to, że no, mamy mało specjalistów. Musimy za pomocą informatyki, telemedycyny tak naprawdę, czy sztucznych inteligencji, no, pokonywać pewne braki, które mamy w finansowaniu i w kadrze. Jest to dla nas pewna szansa. Jeżeli ją przegapimy, no to wtedy będzie znowu kolejny, kolejny problem. Zresztą o tym też było na forum w Karpaczu mowa, że Europie odjechała sztuczna inteligencja.
W forum ekonomicznym, które właśnie odbyło się w, w, w minionym tygodniu.
Tak, tak.
Nie w przyszłym tygodniu się odbyło, tylko w minionym.
W minionym tygodniu. Nie, w minionym. W minionym. Była, był bardzo duży panel Uniwersytetu Warszawskiego i rozmawialiśmy o tym, czy to już odjechał, czy nie odjechał. No wychodzi na to, że raczej odjechał, ale jest pociąg, który podjeżdża dopiero, nazywający się technologie kwantowe, algorytmy kwantowe, który też zmieni nam pewien sposób funkcjonowania i to jest rzecz, która jeszcze nam nie uciekła i w którą Europa mogłaby zainwestować, bo ma bardzo dużo badaczy, w tym Polska, e, którzy mogliby te technologie rozwijać, a one później zastąpią nam klasyczną informatykę.
Mhm. Mówiliśmy o tym, jak Polska wypada na tle Europy i już Ameryki. A powiedzmy sobie, nie wiem, może ma pan taką wiedzę, jak województwo lubelskie wypada na tle innych regionów w Polsce, jeżeli chodzi o tę sferę informatyczną w medycynie?
Myślę, że tego się nie da tak porównać. Szpital, każdy szpital jest troszkę inny, każdy szpital ma troszkę inne kliniki, oddziały przede wszystkim, tak.
A który jest najlepiej rozwinięty w tym, pod tym względem? Wojewódzki? Tak.
Informatycznie myślę, że szpital kliniczny, Uniwersytecki Szpital Kliniczny numer cztery jest taką jednostką, która jest naprawdę bardzo dobrze zinformatyzowana, ona się cały czas rozwija. Pozostałe szpitale również mają dość, dość dobre systemy, no ale są one cały czas rozwijane do tego, żeby właśnie choćby z Platformą Usług Inteligentnych móc współpracować. Teraz czekamy na wyniki w ogóle bardzo dużego konkursu z K P O na informatyzację szpitali, to jest ponad trzy miliardy złotych. Te wyniki prawdopodobnie w przeciągu najbliższych kilku tygodni bądź miesięcy będą i wtedy szpitale dostaną kolejny zastrzyk gotówki na to, żeby się dostosować do, do różnych protokołów, wzmocnić swoje zakresy cyberbezpieczeństwa, dodać kolejne usługi tak naprawdę cyfrowe, czy nawet zwykłe Wi-Fi w szpitalu, więc to jest kwestia no, wielu czynników. Każdy szpital jest inny. Tego się nie da nawet województwami porównywać.
Mhm. No i pytanie, które zazwyczaj się pojawia, czy sztuczna inteligencja jest zagrożeniem dla lekarzy? Dla pracy lekarza na przykład i w ogóle ludzi, którzy też pracują w administracji, bo na razie mówimy tutaj właśnie o tych, tych sprawach administracyjnych.
Myśl, myślę, że nie. To znaczy tak.
Czy będzie się z tym wiązało to, że jednak ludzie będą tracili pracę?
Myślę, że sztuczna inteligencja w, w jakichś miejscach na pewno pozbawi ludzi pracy, ale nie będzie to coś, co będzie na skalę masową. Myślę, że to jest kolejna rewolucja przemysłowa. Kiedyś przerabialiśmy chłopów na robotników, potem robotników na informatyków, ja się śmieję. Ale generalnie w tej chwili myślę, że część zadań po prostu zostanie przejęta przez sztuczną inteligencję. A ta sztuczna inteligencja też nie ma sensu jej gloryfikować, bo to nie jest do końca superinteligencja, o której my myślimy, tylko to są zwykłe algorytmy uczenia maszynowego. To, że ten czat w jakiejś formie nam tam te odpowiedzi pozyskuje i daje w bardzo krótkim czasie, to też jest wynik jego możliwości operacyjnych.
Ale też trzeba je zweryfikować.
Oczywiście, że tak, bo on też w bardzo wielu miejscach no, pływa i nie daje pełnych odpowiedzi albo zmyśla odpowiedzi tak naprawdę, więc to jesteśmy tak naprawdę jakby to, co w tej chwili weszło jako taki duży hype, no to w Polsce my badamy już od kilkudziesięciu lat, bo te algorytmy uczenia maszynowego zwane sztucznymi sieci neuronalnymi, sieciami neuronalnymi, no były już w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych opisywane.
Mhm.
To, co udało się zrobić firmie Google tak naprawdę w dwa tysiące dziesiątym, dwunastym roku, czyli zrobić ten tak zwany deep learning, głębokie uczenie, czyli tych warstw, tych sieci neuronalnych są tysiące, a nie, nie jest ich kilkanaście, zwiększyło bardzo mocno możliwości obliczeniowe. Ale nadal jesteśmy bardzo daleko od ludzkiego mózgu. Więc to jest jakaś taka, można by powiedzieć, substytut
Cały czas będzie ta sztuczna inteligencja wymagała jednak kontroli człowieka w każdej sferze i zasilania.
kontroli i zasilania.
Mhm. Ale to już jest przyszłość, trzeba powiedzieć sobie to jasno, że bez tego żyć raczej nie będziemy.
Tak, oczywiście. To znaczy będzie...
W każdej sferze, również w medycynie.
Tak, czy w administracji, czy w medycynie. Myślę, że czeka nas pewna zmiana, ale to nie będzie zmiana na zasadzie no, wynalezienia po prostu żarówki. Raczej Nie, myślę, że będziemy się powoli dostosowywać do tego.
Czyli nie rewolucyjna.
W jakiejś formie rewolucja to będzie, ale nie będzie to jeszcze rewolucja na taką skalę. No nie jesteśmy dostosowani, w ogóle jako świat nie jesteśmy dostosowani technologicznie do wszystkiego. Nie, komputery nie są wszędzie, poza tym oczywiście, że każdy ma komórkę i tam to, te algorytmy funkcjonują. Ale jeżeli mówimy tutaj, no to przykładowo u państwa, no to ile jest tych algorytmów sztucznej inteligencji, które tutaj wszystko harmonogramowują, opisują, generują dźwięki, et cetera.
Proszę nie pytać mnie o to, <laughs> bo muszę powiedzieć, że nie wiem.
No właśnie.
Drodzy informatycy, <laughs> pomóżcie, powiedzcie ile. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale pewnie jest...
Więc myślę, że to myślę, że niewiele na razie tak naprawdę generalnie, więc to będzie się wdrażało powoli, powoli, powoli. Oczywiście my musimy się do tego przystosowywać i administracja również. Myślę, że te prace, które do tej pory były po prostu żmudne, powtarzalne, to tutaj największe pole do popisu jest przed sztuczną inteligencją, tak jak weszły roboty na produkcję samochodów, gdzie to robot składa w zasadzie większość karoserii, maluje ten samochód, tak, w wielkich koncernach, a nie robią już tego w większości ludzie, no chyba że mówimy już o takich samochodach, które są faktycznie ręcznie wykuwane i kosztują po cztery miliony złotych, no to tam faktycznie jest człowiek, który wszystko, nawet ostatnią kreskę robi sam ręcznie, ale większość samochodów produkowanych masowo jest w większości produkowana przez roboty przemysłowe i ta rewolucja no już toczy się kilkanaście, kilkadziesiąt lat.
Czyli mówi pan raczej, żeby się nie obawiać, tylko zaznajamiać się ze sztuczną inteligencją przede wszystkim, uczyć się jej.
Tak. Tak, dokładnie.
Mhm.
Dokładnie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Moim gościem był dziekan Wydziału Matematyki i Informatyki Technicznej Politechniki Lubelskiej, profesor Kamil Jonak.